Siemaneczko, z tej strony oczywiście ja. Witam Was w kolejnym odcinku, a to będzie nowa seria na kanale, ale jak jesteście starszymi widzami, to możecie to kojarzyć. Chętnie nie musicie być starszymi widzami, ale dobra. Czyli Supermarket Simulator, ponieważ my tu mamy save'a na 41 levelu, ale 2 dni temu, bo ja to nagrywam właśnie w sobotę, a wyszło chyba właśnie w piątek, bo 19, wyszła nowa, po prostu pełna wersja już tej gry, więc po prostu mówię, że zaczniemy wszystko od początku, że jest po prostu pełna wersja gry. Myślę, że Wam się bardzo spodoba. Zasubskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja tworzę nowego save'a, czyli New Game. Lecimy. No dobra, no to tam okolice już znamy. Ale dobra, mamy półeczki. Dobra, i co my tu musimy? Perform. Czemu ja nie mam? Perform checkpoint, dobra. Dobra, bo myślę, że jakiś samouczek nie jest mi potrzebny, ale no właśnie, nie mam samouczka jakby, ale dobra, to szczerze dobrze. Na pewno mąka musi być, musi być chleb, olej i to, o. 4 na 6 produktów, idealnie, dobra. Zostaje nam dolar. <laughs> No to ciekawie się zrobiłam. Chlebek. Zostawmy, myślę, o tu. Nie! O tu, o. O. No i tylko tam mi się zrobiło. O, dobrze. Pasta będzie gdzieś tu. Mąka jest bardzo ważna. Mąka niech będzie tutaj na samym dole, żeby każdy mógł po nią sięgnąć. A olej będzie tak tutaj wyżej. O. No i git. Teraz postalajmy przecena. Czekajcie, ja to muszę sprawdzić. Dobra, ustawmy 5, a patrzcie. Aha, okej. Aha, i to jest obniżka wtedy. Ej, szczerze, ta gra teraz jest dużo lepsza. Dobra, wiecie co, damy 5,50, bo ja nie chcę zbankrutować. Mąka jest tania, wiem o tym. 4,20. Dajcie. Tu 4. I niech tu będzie 4,50. Dobra. Możemy otworzyć ten sklep. I czekać na pierwszych klientów. Nie, wiecie co, nie, poczekajcie, czekajcie. Ja tą kasę muszę mieć o tu. O taką. Nawet jeszcze może być trochę w tył.
O. Że tu o. No, idealnie. Dobra. Czy ja otworzyłem? Nie no, leci dzień. Czemu nikt nie przechodzi? Nie wiem, coś mi się popsuło? Czy o co chodzi? Jakby nie mam pojęcia. Zapraszamy klientów. O. Ej, czemu nikt nie przy... Może ten... Chyba ten pan idzie. Dobra, pani idzie, widzę. Ej, dobra, bo już wiecie, 2 godziny sklep otwarty i nic nie zarobiłem. Super biznes. O, pani wzięła tylko jedną. Dziękuję. Pierwsze 4 dolary zarobione. O, druga pani idzie. Może to za tanio, że ustawił. Nie git. Pasta! No dobra, już ci, nie wiem, 3,80. Tamta pani wzięła i nie narzekała. 4,50. Dziękuję. Mamy już 10 dolarów. No. Dobra, aha, my tu mamy tylko te rzeczy. Dobra, o. Dziękuję. O. Karton. 3,80. Dziękuję. Nie, dobra, wiecie co, po prostu zrobimy 4 do... Nie, 4. Kto będzie narzekał, to kto będzie narzekał, to trudno jakby. Jakby nikt nie kupuje oleju, więc jakby znieśmy do 5,15. No. Oczywiście później jak rozwiniemy sklep, to będą przeceny, myślę. Ale na razie no z takim czymś na to żadnych przecen nie będzie. 8,20. Bardzo dziękuję. Mąki, nie wiem, mąka jest jakoś tak... No niby mam tanią tą mąkę. Ojej, ile mąki biorą. Jedna mąka. 15,80. Karton 9,35. 7 klientów obsłużyliśmy. Mamy godzinę pierwszą, 13. Bardzo pasty już prawie nie ma. Ale nie będziemy teraz uzupełniać zapasów, myślę. Dopiero później. No. Więc myślę, że tak. O. Kolejny pan. Trochę mamy mało te wejście właśnie. Nikt chyba tego tak nie widzi, szczerze. No.
4, 85. Dobra, co ty? Oni biorą po prostu po jednej rzeczy i nic więcej. Jak ja mam na tym zarobić? Niby już zarobiłem tyle, co miałem, no ale no, jak ja mam zarobić? No jak ja mam zarobić? No jak ja mam zarobić? Auto, które stoi chyba. Dobra, niech się zrobi trochę kolejki, bo ja nie chcę obsługiwać po jednym kliencie. Nie mamy co tu się przychodzić, bo jak nie widzieliście tego odcinka, no to tu mamy stację, tu normalnie mamy mapkę. No to proszę, no to jak nie oglądaliście, to proszę nadrobić tamten odcinek. No. Super, że wyszła pełna wersja gry. Możemy od początku zacząć. Dziękuję. O. 9,15. No niby trochę jeszcze. Powinniśmy tutaj... Nie, dobra, ja nic nie domawiam, ja nic nie domawiam, szczerze, ja nic nie domawiam. Bo jak oni biorą tyle rzeczy... Ale czemu tak mało ludzi przychodzi do naszego sklepu? A ja płacę za ten sklep, a ja... I wiecie, co jeszcze by było? Że po prostu wynajmujemy jakby ten lokal, jakby tą działeczkę wynajmujemy, jeszcze musimy płacić za wynajmowanie tego. No to już w ogóle by było. O! Dobrze, tutaj pan wie. Okej. Chciałem już się cieszyć, że więcej zebrał. Dziękuję. I dobra. Pastę wszyscy zaraz wszyscy wykupią. A ja nie chcę dokupywać, choć będą mi narzekali. Dobra, w ogóle mamy level drugi. Kiedy mamy pierwszą licencję? Na levelu trzecim. Okay. Dobra, już jest ten. Oby nie narzekali na to. Proszę nie weź pasty. Tylko niech ona tego nie bierze. A wiecie co? Podwyższymy. Kto będzie chciał, to niech se kupi. O, za 5 zł wzięła. Tak, za 5 zł wzięła tą pastę. O, to jednak dobra cena. No i tu zostaje, jakby pasta została wykupiona, ludzie. No. Nie mam zamiaru palenia światła. No jeszcze ten komputer mi tu chodzi. Super. O. I zamknięty. O. Ile ja mam ci wydać? Dziękuję. Pierwsza stówka zarobiona. Proszę nie... Mucha mi tu lata.
5:15. Jakby wiem, że to jest ciemno, ale dobra, już zapalę to. A, przecież w pierwszym dniu nie płacę za nic. A to dobra, to przecież mogę mieć to odpalone ile chcę. No pusto to wygląda, pusto, ale jakby my to zapełnimy. Tylko że oni jakby są tacy wolni. Nie wiem, nie wiem, może nie wiem, nie wiem. O, dwie mąki. 11,60. I czekamy. Dobra. No dzisiaj nie zrobimy tego zadanka. Proszę nie narzekaj, że nie ma pasty. Dobra, nie narzekaj. O, już zaraz koniec dnia, super. No, tych klientów nie było za dużo. Tak wam powiem jedynie. Jeszcze chyba pani tamta idzie. Jakby ja mogę nawet chwileczkę dłużej pobyć w tym sklepie. O! Jeszcze wchodzi, dobrze. Już w ogóle chleba mało wykupili. A, super, po jeden chleb na noc. No. Nie można rano przyjść na świeżutki. Dobra, już nikt tu nie... A, jeszcze jednak. O. No i git. 9,65. Dziękuję. Papa. Gasimy światło. Zamykam. Nie jest open, jest closed. I kończymy pierwszy. W ogóle mieliśmy 20 klientów. Fu, 20. No, mamy płacić za rachunki, no to wiadomo. Mamy w ogóle 150 zł. Zamawiamy wszystko. Dobra, wyjdzie nas ten. Git. Pasta. Pasty nie mamy. Akurat. Olej. Oleju musimy dać więcej. I tu damy. Musimy dać też mąki, bo mąki nie ma. Co tutaj teraz ludzie będą kupowali? Dobra, chleb. O, chleb się w ogóle tak praktycznie nie sprzedał. Ale dajmy już nowy. Przynajmniej. No i teraz cukier. Gdzie może leżeć cukier? No, dajmy go tu. Dajmy tutaj cukier. I płatki dajmy tu.
O, jeszcze musimy cenę ustalić. 5,25 i 6,60. I otwieramy sklep. Na szybko jeszcze coś domówię. Może tak, drugą mąkę, drugą pastę i drugie to. Może jeszcze to. No i git. Tak, żeby mieli wszystko. Nie wiem, po co kolejny olej domówiłem. Jakby ja ten olej... Nie chcę mi się go trzymać. O. Dobrze. Zanim oni przyjdą, to jeszcze się chwilkę zajdzie. To nawet właśnie mogę rozłożyć produkty. No i mąka. No ten sklep już powoli zaczyna wyglądać w miarę. No dobrze. 4,20. Jeszcze możemy domówić tych czokapików, no i tak to git. No i może tego chleba, ale to naprawdę nie trzeba, nie trzeba. Nie trzeba, nie trzeba. Karta 10,40. A, no i chyba po prostu ja to, bo na przykład no pomyślcie sobie, że właśnie, nie wiem, jak to po prostu mi ktoś nie zna i po prostu trafi na mój kanał, to pomyśli, no wrzucił, nie wiem, załóżmy 5 dni temu właśnie pierwszy odcinek, a załóżmy 4 miesiące temu 30 odcinek. Jak po prostu to chyba zrobię jako sezon drugi po prostu z supermarketu. No myślę, że tak będzie najlepiej. Ojej. A, to jest z tym. Dobra. A to jest to, sprzątanie. To my już się znamy, to my się znamy. Ale syf. No i to trzeba pozbierać. Oj. I wrzucamy. No i git. Oj. I buy a crate. A, jakiś crate mamy kupić. Tu? A to! Dobra, mamy to. Znaczy się mamy. No i mamy te rzeczy, dobra. Mamy w ogóle trzeci. A, no rozumiem. Aha, no i już nasypi. Już trzeba było nasypić. I w ogóle możemy już licencję kupować, ale nie mamy pieniędzy. I no, więc jakby tak. Nie mamy pieniędzy. My tu musimy mieć przynajmniej. Nie, no ja to chwilę ten. To akurat jest.
No czekaj na klientów. Ej no. No tyle jest osób, a szczerze praktycznie nic nie przychodzi. No halo, przychodzić. Nie dziwię się, bo nie widać. A może możemy zmienić to customer? Aha, nie mogę. No. Chociaż teraz już kupują po więcej rzeczy, więc... Jakie 208, co ja chcę tu naliczać? O, płatki. No i cukier. Dziękuję. Możemy domówić drugie płatki. Drugie płatki i co? No i nic tak naprawdę. No i git, bo chleba nie kupują, to nawet nie, to nawet git. Nawet nie trzeba. A płatki to akurat... Płatki trzeba donieść. Co jest? Co tam za drogie? 4,70. Dziękuję. Dobra, ja idę się przejść. No i tyle. Nie będę tu aż tak czekał. Wow, skaczemy po samochodach. Dobra, czy uda mi się zrobić parkour? Dobra. Kurczę, nie zrobiłem parkura. Parkour. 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 Oj. Wow, wow. Ej, w ogóle nie... Tap? No tap. Klikam tap, no. I co to jest? Jakiś... Well to and pick the crate? No. No mam wybrać te kraty całe. <laughs> No git. I co ja mam zrobić? A tak co? Pa, ja tu mam push season, dobra. Co to jest? Jeszcze takie jedno, taki jakiś woreczek. Gdzie to? Po co ja mam to kupować? Coś jakoś odblokowuje, no patrzcie. To. No nie wiem, jakiś coś. Nie wiem. Zapala światło. Albo nie. Ej, no ale właśnie ja nie wiem. Coś tu mam kupić? No niby nic mi w samouczku nie mówi, no ale tak nie było tego. Nie przypominam sobie. 4,20, bardzo dziękuję. Dzięki. 10,50. Szkoda, że też tych ludzi tak nie zmienili wyglądem, tylko ci sami po prostu przychodzą. Ej, a co ja nie będę chyba płacił za prąd, jakby chyba nie powinienem.
Oj. 4,50. Dziękuję. 6,60. No. Tak o, słońce zaszło. No. No i udało się jakby ta gra ma już no przynajmniej półtora roku myślę, bo ja zacząłem w nią grać rok temu, w maju, wtedy jak zaczynałem kanał, ale te odcinki pierwsze z supermarketu już ich nie ma jakby na kanale, więc ich nie szukajcie, bo ja usunąłem po prostu. Były takie pierwsze, wiecie. No, więc nie szukajcie ich, bo ich nie ma już. Tylko ci, co zobaczyli, to zobaczyli. To bardzo gratuluję i oczywiście pierwszych widzów. No, oczywiście piszcie komentarze, co możemy tu zmienić, co byście chcieli zobaczyć może w tej serii. Ja wszystko przyjmę. No, może nie tak wszystko, że wszystko zrobię w tym sklepie, ale na pewno wszystkie komentarze przeczytam. Już nikt nie przyjdzie. Nie no, idzie tam dwójka chyba jeszcze. No, na pewno idzie dwójka. No tak. Na pewno mąkę będziemy musieli dokupić. No tak, to chyba nie tu nic. To pieczywo tak nie kupują, szczerze. Zróbmy, nie wiem, przecenę 10%. 9 może. Dobra, nie, nie robię żadnych. Ten pan to gdzie poszedł? Czy on jakby znikł? Dobra, znikł, dobra. Kończymy dzień i zobaczymy, czy będę musiał za to zapłacić jakby. Jakby chyba nie powinienem. Bills. Kurczę, mam, dobra, płacimy. I na tym zakończymy pierwszy odcinek z tej serii. Pamiętajcie o subiku i lajku. Ja was żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!